Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest Dyzio.
Cześć, witajcie.
E, Witamy was w kolejnym odcinku Minecraft Mapy. Dzisiaj sobie poszukamy przycisku, tak jak jakiś czas temu u mnie był taki odcineczek, ale ta mapa to jest YouTubers Edition i mapki będą tutaj związane z YouTuberami z zagranicy, głównie takimi popularniejszymi.
Mhm.
E, I pewnie na ich twarzach będziemy szukali przycisków, także ciekawa opcja, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli oczywiście wam się e, takie odcinki podobają, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę już teraz, będzie bardzo fajnie.
Dokładnie.
E, No, tutaj mamy inf...
A powinna być dobra, bo kapitan Sparkles budował także, między innymi.
Nie, tak? On budował?
Tak. No tutaj jest przynajmniej.
A, ale nie, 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 to są levele, to, to, to są youtuberzy, którzy tutaj występują, a tutaj są twórcy.
Aha. To nie wiem, kto budował. To nie, to nie on budował, to, to nie wiem.
Także to, to oni. Także, także może by... Nie, no fajna mapka będzie, bo w końcu nagrywamy, no.
No to klikaj.
<laughs> Co tu jest? Witamy na mapie Find the Button YouTuber Edition. Jak grać? Znajdź przycisk.
<laughs>
<laughs> Zasady. Za tobą. A to, to Dyzio, co mnie straszycie?
No.
<laughs> Dobra. Zasady. Graj na Peaceful i na Adventure Mode. Tutaj myślę, że to akurat automatycznie się ustawia. O, jednak nie.
Nie.
To dobra, to Game Mode trzy.
Tutaj nie.
Wpisz sobie. A nie, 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 sorry, sorry, Game Mode dwa. Sorry, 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 sorry.
Ja wiem, że
To, to był błąd. <laughs> Difficulty P A C full.
Game Mode dwa. Klikaj.
O, jak ładnie. No to co, to ja klikam. Jesteś już tutaj? Czy też musisz?
Tak.
Dobra.
Jestem, jestem.
Okej. No tak, tak jak mówiłem, mordki Edberów.
<laughs>
Trzeba sobie wyjdę na górę, żeby popatrzeć. Bardzo ambitny skin na podstawie Creepera.
Nie bardzo dużo widać.
Oczywiście. A, i to są wszystkie levele, tak jak była mowa. No to świetnie, świetnie. Mam nadzieję, że teraz nie pójdzie mi to, jak, jak gramy tutaj z Dyziem aż godzinę, tak jak tutaj ostatnio było, musiałem to pociąć. <laughs> Tylko o wiele szybciej. I ciekawi mnie jedna rzecz.
Ty szukasz.
Jakie to będą przyciski, czy one się przypadkiem nie znajdują za tymi flagami, nie? To będzie tragedia.
No mi się tak wydaje, wiesz? No to gdzie mogą się znajdować?
Okej.
Gdzie indziej, no.
Mhm.
Na twarzy jego, na skinie, na czynie.
Nie wiem, czy, trzeba to przeszukać tak po prostu na maksa. Także działamy, działamy, szukamy przycisków. To będzie bardzo e, rage'ujący odcinek, tak myślę. Ale ja tu postaram być się spokojny, ja w końcu spokojny człowiek. E, i, i się wkurzyłem. <laughs>
Dobra, pod tymi górnymi łatwo jeszcze sprawdzić, czy są przyciski, ale pod dolnymi?
No w sumie.
Jak ja to mam sprawdzić pod dolnym?
Czekaj, to, to ja w drugą stronę idę. To jeszcze tak wieje i trzeba tak lukać, no nie?
No.
A, szkoda, że nie mam tych okulusów, nie?
O!
Ja bym się tak popatrzył i by było.
<laughs> Widzę.
Gdzie, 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 gdzie masz?
Tutaj, w rogu.
To, o, widzę faktycznie.
No jest.
A, ty sprytny. <laughs> Haha, to kliknij.
Mm, mam kill off.
Tak?
Mm, dwa.
O, to da jeden.
Masz.
<laughs> E, to kurde.
To nie, nie wiem, po co mi kill off.
Jesteś... Też nie wiem, może to takie nagrody, nie? Może tam gościu zajmuje się kopaniem w Minecrafcie głównie, tylko i wyłącznie.
<laughs>
I co, i te wszystkie levele będą polegały na tym, że będą za tymi, tymi? To byłoby za proste, serio.
Nie wiem.
Ja wolę szukać na środku tak wstępnie. Może się faktycznie coś znajdzie.
Ja sobie popatrzę na górne.
Okej.
A tu beka w, na każdej mapie w tym samym miejscu, nie?
Nie, no już, już nie w tym samym, ale nie ma.
Ale tak podejrzewamy, nie?
Nie widzę.
Uuu. Taka meksykańska fala tutaj idzie. A czy, czy na dole nie widzisz, tak?
Nie ma.
Znaczy na górze nie widzisz? To trzeba przeczesać dół, trzeba dół przeczesać.
Na górze nie ma. Ale jak? <laughs>
Nie wiem!
Nie da się tego na dole. Za bardzo.
A właśnie to może o to chodzi, wiesz? Tak chętnie zobaczycie, to to będzie śmieszniej, nie? Nie no, coś tam widać, wiesz? Tylko trzeba się skupić na tym i, i będzie zabawa.
Mhm.
Szkoda, że kurde od razu na pierwszym klocku się nie udało zobaczyć, no nie? Tak, o, tak patrzę, o przycisk, ale, ale fajnie, nie?
Dobrze, że on... Znaczy szkoda, że on nie wystaje właściwie z tych banerów.
Mhm.
Tak, taki bóg grafiki, żeby był.
Czasami jak się popatrzy, właśnie na błędy grafiki, tak jak ja teraz to patrzę, to fajnie można zobaczyć. Tylko szkoda, że tych dolnych nie da się tak zbagować.
No.
To by było ekstra. Wiesz, zawsze może być jakiś taki półbloczek, no nie? Wystający, tak dziwnie. I pod nim może się chować. Też trzeba mieć to na uwadze.
Mhm.
W sumie ciekawe. Jak tam obserwujesz?
Nie ma. <laughs> Nigdzie.
Nigdzie?
Albo ja po prostu jestem już ślepy.
Better look? Jaki better look? Czekaj, on... Coś na górze, jakaś super rozkmina? Okej, i jak to miałem zrobić?
No, kilofem. To, to był kilof.
Aha! A na Adventure można ten blok kopać?
Nie wiem, nie wiem, co to był za blok. Bo go po prostu łapką zbiłem.
Mhm. No dobra. Klik. <laughs> Niech będzie.
Okej.
Niech będzie.
O, kolejne coś też dobrego.
No. Ty, tu są korytarze teraz w nim. W sumie trochę ciekawie dzięki temu jest.
No. To na górze nic nie ma.
Okej.
Oprócz takich poło połowy.
Mhm. Dobra. Szukamy, ale... Ale jednak banery chyba tutaj tylko i wyłącznie służą jako właśnie kryjówka dla tego.
Mhm.
<laughs> Faza dobra.
Nie spodziewałem się.
Kto by się spodziewał, nie?
Ale nie, co to, nie wiem, co to był za blok nawet.
Mhm. Bo jak myślałem, że skoro nic nie, nie możemy niszczyć, no nie, to byśmy się tam kręcili w, w nieskończoność.
Żeby można było go kopnąć. Mam przycisk.
O ty kurde. Czekaj.
Chyba, to jest ten, nie wiem.
Czekaj, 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 nie klikaj, nie klikaj. O!
Się zgubiłem. Gdzie to na końcu?
Tu za mną, za mną.
A, okej. <laughs> Tak, idę, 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 idę.
W podłodze. Tutaj.
Tak, klikaj. Spoko. <laughs>
No. Aha.
Kilo Fraser. O, o. No dobra. Ty, na początek mapy mnie wzięło. Lol.
Okej.
Co za zło. Ej, czy to nie miał być peaceful?
Ale... No właśnie...
Ja go chyba ustawiałem.
Tak, ustawiałeś.
Okej. Okay. Widzę, że kliknąłeś level pierwszy.
Dobra, gdzie... Tak. Muszę ten przycisk znaleźć.
Dobra, już, ja już dogoniłem tam. Difficulty, P A C full. Hm. Śmieszne. Weź sobie poradź, nie? Na takim levelu jeszcze.
Dalej są tam moby, czy nie?
Co? Nie, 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 wyłączyłem, wyłączyłem, wyłączyłem.
Dalej są tam moby, czy nie?
Nalejcie.
Ok. Już lecę.
Powinien być jakiś resp, no nie mam przycisk, mam przycisk. Chyba tutaj one celowo atakowały i trzeba było znaleźć, bo jest dosyć... O, zmienił mi się. Szybko wbiję tutaj. Dawaj, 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 do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Klikaj.
O! Kurde, tam jest przycisk, kliknij go.
Już, już.
Tepam. Bo chciałem na ciebie poczekać, wiesz, żebyś widział. <laughs> Gdzie był.
<laughs>
Okej, czyli to po prostu samo zmieniało z Peacefula na to, nie?
Tampe.
Co?
Mamy przycisk. <laughs>
Użyj głowy.
Okej.
O, survival teraz mamy ustawiony.
Put her you.
Okej, weź zejdź z tego.
Aha.
Put here when you figure it out. Połóż tutaj.
Jerry.
Okej. Coś musimy zniszczyć. <laughs> Lecę w górę. Ogólnie to jest ostatni level, nie? Coś musimy tu zdobyć i tam rzucić.
Użyj głowy.
Ja, tak, tak, główki, główki, główki. Właśnie miałem powiedzieć, żeby głowę na to rzucić.
Dokładnie. Bo to ten sam skin jest w sumie. Położyć, powiesić chyba na bloku. Możesz?
Pyk. No, zrobiłem.
I co? Teraz przycisk.
Czekaj, kliknijmy teraz. Okej.
No pun intended.
Wow, Jerego zniszczyłem. Czekaj, zbiję tą główkę.
Teraz?
<laughs> Dziwne to. Dobra, weź ją tam postaw jednak.
Nie, no daj na tym złotym. Może chodzi o to, żeby to sobie na tym stanąć, no nie? Czyli masz ty ciągle ten kill off, tak? Zobaczmy, czy nie ma tych, tych bloczków do zbicia.
Mhm. A może, a może, czekaj.
Co?
<laughs>
<laughs> No.
No spróbuj, no.
To spoko.
Głupie, bo głupie. Kliknij przycisk.
<laughs>
<laughs> No, teraz mi się nic nie pojawiło.
E, bo, bo jak klikam, to się pojawia. Czekaj, daj, daj to jeszcze raz.
<laughs>
Wciśnij teraz.
Nie.
A teraz?
O, a teraz może. A spróbuj ty.
Hmm.
Nie.
Nie, dalej to samo. Co za rozkmina, nie?
No proszę cię. A złotego bloku przypadkiem ja skopać nie mogę.
Myślisz, że zanim będzie? Znaczy wszystko możesz kopać, bo mamy survival, nie?
Nie będzie.
Co nie będzie?
Tam jest dalej redstone tylko.
Czyli redstone powinien być jakoś aktywowany, nie?
Mhm.
Hmm. Szukasz wszędzie.
No tak zbijam to po troszeczku.
Okej. Czekaj, dziwne. Czekaj, ja przelecę zobaczyć, co to za ten.
Znowu. No tak, te mapy są przewalone ogólnie.
O. Mhm. No przewalone, no. Ale to, to jest taka, taka strasznie dziwna ogólnie. Ten nam generuje komunikat, tu jest nie wiadomo co.
Jest mało, ale...
Mhm. Mam pomysł. Czekaj, czekaj, ja tu ci pomogę, ja ci pomogę.
No.
Czekaj. Zdejmij tę główkę.
Mm, już, czekaj chwilę. O.
Zdejmij te, te, tego slime'a.
No.
Postaw tą główkę tam, gdzie był slime.
I?
Hmm. A na tym slime block?
Nad tym, no.
Zdejmij główkę. Stamtąd z dołu. Zrób sobie jakby schodek, żeby na to wejść. No weź, spróbuj wejść na to. Podskakuj.
No jestem.
Ha. Niezbyt, kurde. Tak myślę, jakby zaaktywować tego. Tego pana.
Mhm.
Wow.
No, sorry.
<laughs> Ty!
Mi się...
Ty, ty co my kminimy? Ty co my kminimy? Czekaj, popatrz, nie, nie.
<laughs>
Pa, to daj tę główkę, daj tę główkę.
Proszę cię bardzo.
Popatrz, pa, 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 popatrz, popatrz. Ja ci pokażę, jak to trzeba zrobić. Widzisz? Stoję tutaj.
No.
Nakładam tą główkę, no nie?
<laughs>
Daj mi ten kilof, ja tu ci pokażę magię. Popatrz. Biorę kilof, nie? Staję na tym, czy, czy już wiesz, o co mi chodzi?
Nie.
To czekaj, to teraz, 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 czekaj, to patrz. Popatrz na to, popatrz na to. Yy, popatrz na to. Popatrz na to. <laughs>
Okej. <laughs>
Tak, no w sumie nie było w zasadach, żeby nie niszczyć, nie? <laughs>
Ale nie, no to chyba wyszło, wiesz?
Tak, bo chyba tak trzeba było zrobić, to nie? Bo jak ja rozkminiłem, że skoro te itemki nie, nie mogą nic puścić, to nie, żadnego sygnału, to wychodzi na to, że musimy stamtąd po prostu tamten przycisk zabrać.
Zabrać, no tak, w sumie racja.
<laughs> Beczka, nie?
<laughs>
<laughs> Nie, to ogólnie mapeczka spoko, jak najbardziej. Yy, tylko to, ten tr- troll block do zbicia, gdzie jest narzucony tryb adventure, nie?
Tak.
To bardzo zmylił, bardzo zmylił. Bo normalnie tam tego by się nie ruszało, nie? Byśmy tam po prostu w nieskończoność siedzieli i na tym to by się skończyło.
Ale ja nad tego bloku, bloku nie widziałem.
No. Też mi się jakoś w oczy nie rzucił.
Bo był przykryty.
Ale kurde, powiem ci, że czas mamy dobry. Czas mamy bardzo dobry jak na taką mapę.
No jasne. Minus jeden pokój.
Już.
Powiedzmy sobie szczerze.
Tak. Bo tamten pokój był po prostu naj- najdłuższy.
cztery na pięć. Jest dobrze.
No. Jest okej, jest okej, jest okej.
Co, wysadzamy?
O, jest. <laughs> Szczególnie tamten pokój.
<laughs>
Hehehe. Koniec imprezy. Tak mówię ja.
Dokładnie. Teraz będą fajerwerki na koniec.
Tak.
Standardowo.
Tą mapę można wysadzić. To mnie cieszy, to mnie zadowala.
Tak, tamtej nie wolno.
Ale mówię, kurde.
Wow!
Ciężkie są te mapy, ciężkie. Co?
Ile tu żelaza? Wszystko z żelaza.
No wydobywamy żelazo w sposób jak najbardziej klasyczny, nie?
Tak.
Hehe.
Jestem... Nie, nie jestem w tym, jestem w ostatnim pokoju. O!
Wow! Poleciałem w górę! <laughs>
Dobra, tutaj rozsadzone.
Ja idę rozwalić Czubakę. Czubaka był zły.
<laughs>
Mu się należy, należą po prostu mega wysadzanki. Nie no, że na game modzie nie rozkminiliśmy, nie? <laughs> To już serio było.
No wiesz.
<laughs>
No gdyby to nie ten blok.
Dobra beka.
Dobra, odpalam.
Okej. Ja to dalej minuję.
Ja odpalam, a ty w środku.
Dobra.
Teraz w taką mapkę mogę grać.
No ja też.
<laughs> A jeszcze tutaj tak na początek, że, że coś tam tutaj było, nie?
O, tutaj. Mhm.
A nie, rzeczy z banerami są przerąbane, to jest masakra. Coś schować za banerem.
Ale do, dobry pomysł na banery. Żeby tam schować cokolwiek.
No. Tak byśmy o wiele szybciej znaleźli, nie?
Jasne.
Okej. To mnie raduje. O!
A, i moje wybuchło od razu.
No, z pierwszego tak, taki jeden T N T poleciał do twojego. <laughs> O nie. Dobra. Tutaj coś z tego pokoju zostało. Oberwał niewinnie, nie?
Dokładnie.
Okej. No to. Skoro wstępnie już wcześniej oberwał, to tylko żeby było, nie?
A już wszystkie oberwały, to spoko.
No. To teraz mogę powiedzieć, że zakończyliśmy mapkę. <laughs>
I to z pozytywnym akcentem.
A no.
Bo z T N T.
<laughs> Dobra, tam Dyzio sobie jeszcze wysadza. Ja wam już bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobał odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Był ze mną Dyzio oczywiście.
Byłem ja i był Vertez i było fajnie.
Tak, zapraszam na Dyzia kanał, zobaczcie, co on tam sobie kmini. I fajno, elegancko. No, to kończymy. Dzięki raz jeszcze za oglądanie. Na razie, cześć! Żółwik!
Cześć!
Uuu.